Mówi się, że życie to podróż. A czy wiesz, co jest najważniejsze w podróżowaniu? Myślisz, że najważniejszy jest cel podróży? Albo może sama podróż? A ja powiem ci, że najważniejszą kwestią w podróżowaniu jest towarzystwo. Złe towarzystwo potrafi zniszczyć każdą, nawet najbardziej bajkową, najbardziej interesującą i wartościową podróż. Dlatego do podróży przez swoje życie bardzo uważnie wybieraj ludzi. Nie decyduj się zabrać ze sobą w podróż swojego życia ludzi toksycznych, ludzi z trudnymi charakterami, ludzi nieumiejących docenić uroków życia, nieumiejących cieszyć się życiem, nieumiejących cieszyć się chwilą, ponieważ zniszczą ci podróż twojego życia.